Witajcie! Spróbujemy dziś zgasić świeczki w niekonwencjonalny sposób. Znowu wykorzystamy niezwykłe właściwości sody i octu. Będziemy potrzebować octu, sody, zapałek, dzbanka, łyżeczki i świeczek. Uwaga! Młodsi widzowie uczestniczą w doświadczeniu jedynie w obecności opiekunów. Zaczynamy. Na początek wsypuję do dzbanka około sześć łyżeczek sody. Następnie wlewam dwieście mililitrów octu. Znowu następuje szybka reakcja. Przykładam teraz dzióbek dzbanka do świeczki. Płomień gaśnie. Ciekawe dlaczego. Na pewno pamiętacie z poprzedniego doświadczenia, że w reakcji octu i sody powstał dwutlenek węgla. Jest on ciężkim gazem, dlatego pozostaje w dzbanku. Jeśli przechylimy dzbanek, C O dwa trafia do słoiczka, napotyka płomień świecy i gasi go. W dzbanku nadal mamy duże stężenie C O dwa. Zapalam teraz zapałki i wkładam do środka. Ogień pod wpływem kontaktu z dwutlenkiem węgla traci dostęp tlenu i gaśnie. Jak widzicie, składniki, które większość z nas ma w domu, mają ciekawe właściwości.